Dzień dobry kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie. Jak sami widzicie, dziś nagrywam z lasu. Przygotowałam Wam coś specjalnego, coś leśnego na tą dzisiejszą swoją podróż, kochani, a mianowicie medytacje leśne. Mamy do wyboru trzy pliki kart. Wybierzcie sobie numerek od jednego do trzech, albo listek, albo szyszkę, albo żołędzia. Jak kto woli, kochani, a za chwilkę odsłonimy karty i zobaczymy, jakie medytacje leśne powinniście zastosować, będąc w lesie. Tak naprawdę, kochani, to są techniki uważności, takie ćwiczenia uważności, które każdy z nas może spokojnie zastosować nawet na zwykłym spacerze. One trwają dosłownie pięć minut. Zachęcam Was, moi drodzy, do tego, aby wybrać kartę i posłuchać, co karty mają Wam do powiedzenia. Kochani, wszystkie osoby, które wybrały zestaw numer jeden, dla Was wylosowałam przepiękną kartę Mój oddech. Kochani, będąc na spacerze, nawet popatrzcie, tutaj mamy listek, który trochę przypomina nam te płuca. Kochani, będąc na spacerze, pamiętajcie o głębokim oddechu, który jest bardzo, bardzo relaksujący. Oddychanie jest bardzo ważne i o tym mówi ta karta. Być może osoby, które wylosowały ten zestaw numer jeden właśnie, są mocno zestresowane i potrzebują właśnie takiej techniki relaksacyjnej. A najlepiej, kochani, oddycha się świeżym powietrzem właśnie w lesie, więc pamiętajcie, oddychajcie głęboko, nie tylko jak będziecie na spacerze w lesie. Pozdrawiam serdecznie. I jeszcze przesłanka do końca września, kochani, karty Lenormand, karty Kippera. Popatrzmy, co Wam przepowiadają. Mamy niedźwiedzia, a raczej niedźwiedzicę z, ze swoimi młodymi i kartę ubóstwa. Hmm, kochani, niedźwiedź jest pozytywno-neutralną kartą w, te, w talii Lenormand, natomiast karta ubóstwa w talii Kippera jest kartą negatywną. Te dwie karty razem mogą nam pokazywać, że musicie chronić w najbliższych dniach to, co posiadacie, to, co jest dla Was cenne.
I nie tyczy się to tylko kwestii finansowych, ale na tą sferę musicie zwrócić uwagę. Może się to, kochani, również tyczyć kwestii zdrowotnych. Popatrzcie, tutaj mamy jedzenie, mamy mamę, mamy dzieci, niedźwiedzica, dwoje młodych. Kochani, jeżeli macie problemy z wagą, zwróćcie na to uwagę. Być może niektórzy powinni zmienić swoją dietę, powinni schudnąć, powinni zwrócić uwagę na alergie pokarmowe, generalnie na układ pokarmowy, na żołądek, a przede wszystkim na odżywianie, na to, co spożywacie, kochani. Być może czegoś ma być mniej lub widocznie ta, lub te karty mogą pokazywać, że trzeba z czegoś zrezygnować. Kochani, to jest druga rzecz. Natomiast trzecią rzeczą jest to, że zwróćcie uwagę na starszych członków waszej rodziny. Czasami niedźwiedzica w tradycji belgijsko-holenderskiej oznacza mamę, oznacza matkę. Tutaj też widzimy matkę z dziećmi. Więc zwróćcie uwagę na starszych członków waszej rodziny, w tym na mamę. Być może będzie potrzebować waszej pomocy. Pozdrawiam serdecznie. Osoby, które wybrały zestaw numer dwa lub tą fajną szyszeczkę. Kochani, mamy leśny skarb. Kartę leśny skarb. Co ona może oznaczać? Wyobraźcie sobie, że w miejscu, w którym jesteście, został ukryty jakiś skarb. Przejdźcie się po okolicy, przejdźcie się po lesie, w którym aktualnie się znajdujecie i powoli eksplorujcie teren, moi drodzy. Nie spieszcie się. Szukajcie czegoś interesującego, czegoś, co wpadnie Wam w oko albo tam, gdzie poprowadzi Was Wasza intuicja i Wasze ciało. Kochani, jest to fantastyczne ćwiczenie uważności, które zatrzymuje nas właśnie w danym momencie, w chwili tu i teraz. Cokolwiek wyda Wam się odpowiednie, może być tym znalezionym, odkrytym skarbem. Także puśćcie wodze wyobraźni. Skarb ten również możecie zabrać do domu. Pozdrawiam serdecznie. Dla szyszek mam jeszcze dwa przesłanka z kart Lenormand i z kart Kippera. I odsłaniamy karty, kochani, przepiękna karta bukietu. W talii Kippera jest to karta małego szczęścia, karta prezentu.
No i proszę bardzo, i mamy kartę szczęścia. To jest akurat w tej talii, jest to karta szczęścia, ona w tradycyjnej talii Kippera jest przypisana do karty dziecka, dlatego widzimy dwoje dzieci, dwoje bawiących się, wesołych, roześmianych dzieci na karcie. Kochani, interpretacja tych kart jest krótka. Oczywiście radość, miła niespodzianka, szczęście. Wszystko się ułoży, jeżeli macie jakieś zmartwienia. Przypominam, że te karty są rozkładane na czas teraźniejszy, do końca września maksymalnie. Być może miła wizyta, być może dzieci sprawią Wam radość, szczęście albo coś nowego. Pamiętajmy, że karta Kippera oprócz tradycyjnego znaczenia, które pokazuje nam dzieci, oznacza również nowy początek, czyli coś nowego. Coś nowego, co będzie dla nas, co sprawi nam radość, co będzie dla nas dobre i kochani, być może będzie to miła niespodzianka, czyli jakaś nowość, która sprawi nam niespodziankę. Właściwie to się może tyczyć każdej dziedziny życia. Jeśli chodzi o towarzystwo, to te karty pokazują nam miłą atmosferę, dobre i udane kontakty z innymi ludźmi. Pozdrawiam serdecznie. Kochani, wszystkie osoby, które wybrały kartę numer trzy naszego pięknego żołędzia, wylosowały dom zmysłów. Co to oznacza? Kochani, spacerując po lesie lub po okolicy leśnej, w której się znajdujecie, szukajcie takiego miejsca, które Wam się spodoba i takiego miejsca, w którym zechciałybyście, zechcielibyście się zatrzymać na dłużej. Jeżeli tak się stanie, jeżeli znajdziecie takie piękne miejsce, w którym czujecie się komfortowo i swobodnie, będzie to takie wasze miejsce, wasz nowy, leśny dom. Fajnie by było, gdyby to było jakieś nowe miejsce, nie takie miejsce, które już znacie. Jeśli macie ochotę coś w nim zmienić czy zaaranżować, to po prostu to zróbcie. Poznajcie to miejsce, uaktywniając swoje zmysły. Popatrzcie, czy jest tam dużo roślin, a może znajduje się mrowisko lub stare, przewrócone drzewo. Jak pachnie powietrze w danym miejscu. Zastanówcie się, co takiego sprawia, że czujecie się tu lepiej niż w innym miejscu tego lasu. Pozdrawiam serdecznie.
I dla osób, które wybrały zestaw numer trzy i naszego żołędzia, jeszcze dwa przesłanka od karty Lenormand i od kart Kippera. Kochani, odsłaniam karty. Lisek nam się pokazał. W ogóle przepiękny jest ten lis, popatrzcie na tej karcie. I karta pracy. Kochani, w ogóle ciekawa kombinacja, ponieważ karta lisa jest w talii Lenormand przypisana do karty pracy. Natomiast ona niektórym może pokazać pracę drugą, pracę dorywczą, jakieś zajęcie dodatkowe, czasami też pracę na czarno, bo pamiętajmy, że nasz lisek jest sprytny. Jeśli nie macie drugiego zajęcia, to karta lisa pokaże Wam oczywiście obecne miejsce zatrudnienia, a raczej osoby, które się przy Was mogą pojawić do końca września. Kochani, lisek może oznaczać, że w Waszym miejscu pracy jest osoba, która szepcze za Waszymi plecami, która może działać przeciwko Wam, ale nie jawnie, raczej um, snując intrygi. Więc miejcie się na baczności, nie rozgłaszajcie publicznie wszemi wobec Waszych planów, zachowajcie je dla siebie, szczególnie jeśli są to plany zawodowe, jeśli dotyczą na przykład również Waszego biznesu, też raczej zawczasu lub w ogóle o nim nie opowiadajcie. Co dalej, kochani? Lisek radzi, oczywiście, aby być ostrożnym, to jest jedno. Dwa, aby mm, wykorzystać swój spryt, swoją bystrość umysłu, swoją inteligencję właśnie we wszystkich działaniach związanych z pracą. Jeśli chodzi o finanse, kochani, to lisek przestrzega przed jakimikolwiek inwestycjami. Uważajcie, nie dajcie się też oszukać, ktoś być może będzie chciał Was podejść. Także zwróćcie uwagę na finanse, na pracę, bądźcie czujni, bądźcie ostrożni, sprawdzajcie wszystko dziesięć razy, nie opowiadajcie za dużo w miejscu pracy, nie o sobie, o sobie, o Waszych planach. No, zachowajcie dyskrecję, kochani. O tym mówi lisek i karta pracy. Oczywiście karta pracy jest kartą działania. W talii Kippera ona pokazuje nam, że do końca września będziecie zapracowani. Tak jak powiedziałam, może niektórzy z Was będą mieć więcej lub mają więcej niż jedno miejsce zatrudnienia, może też się jakaś opcja nowa pojawić, jakiegoś dodatkowego zarobku. Pozdrawiam serdecznie.